Jesteśmy aktualnie w ostatnim okresie przygotowań przed playoffami. Zostały nam dwa dni, dlatego dzisiaj już, już te treningi są luźniejsze. Przygotowywaliśmy się do tego dosyć długo, bo wiadomo było dosyć wcześnie, że gramy w tych playoffach. Przygotowywaliśmy się w sposób dosyć specyficzny, do tej pory tego nie robiliśmy. Praktycznie miesiąc temu zmieniliśmy nasz system przygotowań dzięki firmie For Sport, która nas zbadała, pomogła nam przygotować indywidualne treningi wydolnościowe.
Mierzono nam czysto poziom tlenu, który, który wydychamy i szybkość naszego zmęczenia. Większość zawodników, tak naprawdę wszyscy, którzy grali na tamten moment, byli bardzo wyeksploatowani. Musieliśmy zrobić troszeczkę treningu tlenowego, żeby te akumulatory naładować i siłownia też troszeczkę wygląda, wyglądała inaczej przez dwa tygodnie niż zazwyczaj. Tak jak mówię, żeby zregenerować organizm i żeby mieć ten e, impuls do cięższej pracy, do tej takiej e, siłowni, powiedzmy, która daje nam dynamikę i takiego powera, a, a jednak tego, tego nie, nie można było zrobić bez tej podstawy. Takie sesje po trzy minuty. Od pachołka do pachołka to był odcinek, ja wiem, trzydziestu może metrów. Chłopaki biegali, ja mogę powiedzieć, bo oglądałem to z boku, jak to robili chłopaki. Chłopaki biegali od pachołka do pachołka. Musieli się wyrabiać na dźwięk, dźwięk syreny. Jeśli się spóźniali, to po prostu padało hasło, że szybciej, szybciej, jak nie dawali rady, potem schodzili na bok. Zazwyczaj wytrzymywali trzy, trzy, może nawet czwartą sesję i, i dzięki temu można było potem określić po, poziom zmęczenia i taki próg wysiłkowy, który, który osiągnęli.